Cztery świątynie obrządku rzymskokatolickiego. Każda wyjątkowa, z inną historią, z innego okresu, innym klimatem. Dwie znajdują się w Łukawcu, pozostałe w Wielkich Oczach i w Potoku Jaworowskim. Dwie z nich to sanktuaria maryjne z cudownymi obrazami. Do jednego po dziś dzień pielgrzymują potomkowie kolonistów niemieckich, a w innym ochrzczony został osobisty sekretarz świętego Jana Pawła drugiego. Zapraszamy na wirtualną wędrówkę po kościołach w gminie Wielkie Oczy. W Łukawcu, w centralnym punkcie miejscowości, znajdują się dwa kościoły, oba użytkowane. Starszy, niegdyś kościół parafialny pod wezwaniem Trzech Króli, wybudowany został w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt sześć z fundacji biskupa przemyskiego Wacława Hieronima Sierakowskiego. Świątynia była wielokrotnie odnawiana. W trakcie powojennych remontów zmieniono formę wieżyczki na sygnaturkę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku wnętrze świątyni pokryła polichromia wykonana przez malarza Mariana Strońskiego z Przemyśla. Ściany i sklepienia pokryte zostały wykonaną przez tego malarza polichromią o podziałach geometrycznych z motywami roślinnymi i symbolicznymi emblematami. Ważnym wydarzeniem w dziejach świątyni było zainstalowanie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w głównym ołtarzu cudownego obrazu Matki Bożej Łaskawej, opiekunki chorych, czczonego poprzednio w Tartakowie koło Sokala. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku papież Jan Paweł drugi podczas swojej wizyty w Lubaczowie dokonał jego koronacji. Obraz obecnie umieszczony jest w nowym kościele parafialnym, Sanktuarium Matki Bożej Łukawieckiej. W świątyni zachowało się kompletne wyposażenie późnobarokowe z głównym ołtarzem Krzyża Świętego w prezbiterium i dwoma bocznymi w nawie.
Na łuku tęczowym umieszczona rzeźbiona grupa ukrzyżowania. Na ścianach umieszczone są obrazy autorstwa Mariana Strońskiego. Świątynia jest typowym przykładem skromnej budowli drewnianej kościoła zachodniego, której forma kontynuuje w osiemnastym wieku wykształcone jeszcze w średniowieczu rozwiązania. Świadczy o tym dwuczłonowy, bezwieżowy rzut obiektu, a także jego konstrukcja i detal architektoniczny. Obok kościoła znajduje się drewniana dzwonnica z osiemnastego wieku. Umieszczona jest pomiędzy okazałymi dębami, które stanowią część jej konstrukcji. Według legendy dęby te pochodzą z czasów króla Jana trzeciego Sobieskiego, który wracając z Lwowa zatrzymał się w Łukawcu i posadził kilka drzew. Obecny kościół parafialny pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, murowany, jednonawowy, w nowoczesnym stylu, wybudowany został według projektu inżyniera Henryka Stawickiego z Krakowa, a poświęcony przez biskupa Mariana Jaworskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Sanktuarium budowane było w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. W centralnym punkcie kościoła znajduje się obraz Matki Bożej Łaskawej, namalowany w siedemnastym wieku przez mistrza włoskiego. Obraz pierwotnie znajdował się w kaplicy zamkowej Potockich w Tartakowie, po czym trafił do miejscowego kościoła. Jak podają źródła historyczne, w dniach dziewiątego do dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku obraz płakał. Świadkowie tego wydarzenia opisywali, że obfite krwawe krople wydobywały się z oczu Maryi, że aż strasznie było patrzeć. W tym czasie i później nad kościołem w dzień i w nocy ukazywała się jasna poświata rozjaśniająca kościół. Dla jednych był to dowód na to, że Matka Boża płacze nad upadkiem moralnym Polski. Inni zapowiadali nadchodzące nieszczęścia, epidemie, dżumy, rozbiory Polski.
Modlący się przed wizerunkiem Najświętszej Panienki doznawali cudów, co stwierdziła komisja wysłana do Tartakowa przez kurię biskupią w Chełmie. Obraz intronizowano w kościele, a później umieszczono w nowo wybudowanym ołtarzu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku arcybiskup lwowski Eugeniusz Baziak, rezydujący w Lubaczowie i Krakowie, zabrał obraz do Krakowa. Ksiądz profesor Jan Nowicki, następca na stanowisku administratora apostolskiego archidiecezji w Lubaczowie, dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku przekazał wizerunek Matki Bożej do Łukawca. Obraz został koronowany trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przez papieża Jana Pawła drugiego w Lubaczowie. Na niewielkiej wyniosłości na zachód od rynku wznosi się murowany zespół kościelno-klasztorny z końca siedemnastego wieku, którego budowę rozpoczął Andrzej Modrzewski, ówczesny właściciel Wielkich Oczu. Zbudowano go na miejscu starego drewnianego kościółka, przy którym Modrzewski osadził w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku dominikanów obserwantów. W latach następnych rozpoczęła się budowa murowanego kościoła, otoczonego z trzech stron przyległymi zabudowaniami klasztoru. Klasztor ukończono w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku, a budowa i wykończenie kościoła trwały jeszcze długo, gdyż konsekrowano go dopiero w niedzielę czwartego września tysiąc siedemset czterdziestego roku. Podczas konsekracji kościołowi nadano tytuł Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny oraz świętego Andrzeja Apostoła. Kościół jest barokowy, zbudowany z cegły, na planie prostokąta z prezbiterium zwróconym w stronę zachodnią. Świątynia jest jednonawowa, podpiwniczona w formie katakumb, w których w siedemnastym i osiemnastym wieku grzebano ciała zakonników i dobrodziejów klasztoru. Nad portalem świątyni umieszczony jest napis Aedifactum Anno Domini tysiąc sześćset sześćdziesiąty siódmy et Anno Domini Renovatum tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Pod samym szczytem tympanonu widnieje ulokowany w kole symbol Maryi patronki kościoła. Elewację uwieńczy metalowy krzyż wsparty na cokoliku.
Jest tu również murowana dzwonnica przylegająca do północnej ściany świątyni, wybudowana na nowo w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Umieszczone są w niej trzy dzwony. Największy o wadze pięćset kilogramów nosi imię Maryja Matka Kościoła. Średni o wadze dwieście sześćdziesiąt kilogramów Józef. Najmniejszy, ważący sto pięćdziesiąt kilogramów, Anioł Stróż. Na placu przykościelnym znajduje się także pięć niewielkich murowanych kaplic. W jednej z nich umieszczono znajdujący się do dziś bardzo stary, rzeźbiony w drewnie krucyfiks. W drugiej kaplicy umieszczona była stara drewniana pieta, którą oddano Muzeum Diecezjalnemu w Przemyślu. Wnętrze kościoła kryje trzykondygnacyjny najstarszy z zachowanych kościelnych ołtarzy na terenie powiatu lubaczowskiego z przełomu siedemnastego i osiemnastego wieku. W niszy między kolumnami widnieje obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Po bokach ustawiono w turnie dwie figury świętych Piotra i Pawła z osiemnastego wieku. Figury te zostały przeniesione do kościoła w Wielkich Oczach z Chotyńca w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Najcenniejszym zabytkiem w wielkoockim kompleksie kościelno-klasztornym jest obraz Matki Bożej Pocieszycielki Strapionych. Wzmianki o jego kulcie pochodzą już z siedemnastego wieku, a od połowy osiemnastego wieku jest uważany za cudowny. Jest to wierna i jedna z pierwszych kopii obrazu Matki Bożej Częstochowskiej o wymiarach sto trzydzieści na dziewięćdziesiąt cztery centymetry, którą namalował w tysiąc sześćset trzynastym roku na płótnie krakowski artysta Franciszek Śniadecki. Obraz był zwykle zasłonięty, a odsłaniano go w trakcie specjalnej ceremonii przy śpiewie maryjnych pieśni. Wzbogaceniem maryjnego kultu były sobotnie nabożeństwa przed cudownym obrazem. Kult stał się na tyle silny, że arcybiskup Józef Michalik podjął starania o koronację obrazu. Starania powiodły się i aktu koronacji obrazu Matki Boskiej Wielkoockiej dokonał święty Jan Paweł drugi w Krośnie dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Ostatni na mapie wirtualnych wędrówek kościół w gminie Wielkie Oczy znajduje się w Potoku Jaworowskim, miejscowości założonej przez kolonistów niemieckich w okresie józefińskim. Ta neogotycka świątynia pod wezwaniem Świętej Trójcy wybudowana została w latach tysiąc dziewięćset dziesiątym do tysiąc dziewięćset trzynastym. Prace budowlane prowadził dominikanin z Wielkich Oczu, ojciec Józef Wala. Jest to świątynia jednonawowa z wieżą i sygnaturką, którą pokrywał kiedyś dach z czerwonej dachówki, obecnie blacha. Ołtarz główny z figurami Trójcy Przenajświętszej. Boczne świętego Augustyna i świętego Bazylego Wielkiego wykonał w tysiąc dziewięćset dwunastym roku krupiński artysta z Kańczugi. Na zwieńczeniu umieścił on figurkę Michała Archanioła. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, po rozebraniu drewnianej cerkwi w Kobylnicy Ruskiej, dwa drewniane ołtarze z obrazami Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny zostały przeniesione do kościoła w Potoku Jaworowskim i umieszczone jako ołtarze boczne. W świątyni znajdują się obrazy świętego Jana Nepomucena i Matki Boskiej Częstochowskiej z poprzedniego kościoła drewnianego oraz drewniana figurka Matki Bożej z dzieciątkiem na lewej ręce. Ozdobne szaty i malowidło wskazują na bawarskiego lub austriackiego artystę. W kościele znajduje się cenny relikwiarz z relikwiami Krzyża Świętego.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku krakowski artysta malarz Mucha wykonał nową polichromię w kościele, a jedenaście lat później świątynia została gruntownie wyremontowana. W dwa tysiące szesnastym roku zamontowano piętnaście witraży w oknach świątyni.